Hejka kochani, witajcie na pierwszym filmie na moim kanale. Dzisiaj zrobię dla Was małe Q and A, ale z pytań, które ja sama sobie utworzyłam. To jest moja lalunia reborn i zaraz odpowiem na yy, parę, kilka pytań. To będzie dość krótki filmik. Jakiego rodzaju będę nagrywać filmiki? Yy, filmiki będę nagrywać yy, o rebornach. To jest moja pasja i będę nagrywać y, różne filmiki o rebornach. Kiedy zaczęła się moja przygoda z rebornami? Moja przygoda z rebornami zaczęła się niedawno. Niedawno się zaczęła moja przygoda z rebornami. Ym, zafascynował mnie ich wygląd. Są po prostu tak piękne, tak realne i po prostu cudowne. Dlatego nic ich nie zastąpi. Jak mam na imię? Mam na imię Basia. Ym, I tutaj nie będę się rozgadywać, po prostu mam na imię Basia. Yy, W jakim mieście mieszkam? Mieszkam w Bielsku Białej. Skąd wziął się pomysł nagrywa- na nagrywanie? I na nagrywanie pomysł miałam już bardzo dawno temu, ale dopiero teraz yy, go zrealizowałam. Yy, no tak. Czy mam rodzeństwo? Mam. Mam brata Pawełka. Czy jeżdżę z lalkami na spacer? Otóż tak, jeżdżę z lalkami na spacer. Uważam to za e, zabawę i myślę, że nikt z, z przechodnich nigdy się jeszcze nie skapnął, że wożę lalkę. Dlatego stwierdziłam, że będę tak z nią jeździć. Oczywiście będę czasem dla was, tego na-, dla was to nagrywać. Do której chodzę klasy i jak mam na imię? To już było. Do której chodzę klasy? Do czwartej klasy. I nie ma żadnego A, ani B, ani C, po prostu czwarta klasa szkoły muzycznej. Co ile będą się pojawiać filmy? Filmy będą się pojawiać co tydzień o godzinie siedemnastej trzydzieści. Macie w informacjach. Jakie jest moje ulubione danie? Moim ulubionym daniem jest kotlet schabowy z ziemniakami utuczonymi z masłem od babci i mizerią. Jak nazywa się moja lalka reborn? Moja lalka reborn to jest Pola i wygląda ona tak.
Ma zamknięte oczka. Jest to... Yy, jaki to... Jaki to jest... Yy, jaki to jest... Jaki to jest model? Yy, jest to model yy, Alice The Old Hour i jest piękny. Piękny jest. <laughs> Za to, to dzisiaj tyle. Yy, dzisiaj to już na tyle. Yy, mam nadzieję, że podobał Wam się mój filmik. Zapraszam na kolejne filmiki. A, i oczywiście zap- zapraszam do subskrybowania kanału i dawania łapek w górę. Do zobaczenia!